Słuchasz podcastu TalkSlav, organizowanego przez Koło Naukowe Slawistów na Uniwersytecie Warszawskim.
Ciao svima, z tej strony Magda i dzisiaj jest ze mną Marcin Kliza, który niedawno odbył pasjonującą podróż do Serbii i chciałby nam dzisiaj o tym opowiedzieć. Marcinie, czy powiesz nam najpierw, jakie regiony Serbii zwiedziłeś?
Cześć, mnie już znacie z innych odcinków podcastu. Myślę, że tutaj mogę dużo opowiadać, bo byłem na wyjeździe organizowanym przez Poznańską Slawistykę. Taki wyjazd naukowy, troszkę turystyczny, taki wyjazd studencki nosił nazwę Różnorodna Serbia, więc zaczęliśmy od Wojwodiny, czyli od północnego regionu, w którym są wpływy takie austro-węgierskie, bo ten region przez długie lata był właśnie częścią monarchii habsburskiej. Ten region jest taki bardzo wielokulturowy, wiele mamy mniejszości narodowych. Najpierw byliśmy w Suboticy, tam mieliśmy hotel niedaleko tego miaste- miasta, chciałem powiedzieć miasteczka, miasta w takiej wsi Hajdukowo, której poza serbskimi nazwami, mam na myśli tablicę z nazwą miejscowości, była też nazwa po węgiersku.
<laughs>
Jeśli dobrze pamiętam, to było Hajduko Jorosz.
Brzmi ciekawie, ale muszę też wspomnieć o bardzo ważnym wydarzeniu, które towarzyszyło Twojej podróży do Serbii, ponieważ to było w maju, a wtedy też odbywało się głosowanie w sprawie rezolucji Srebrenicy.
No, niestety jest to ciężki temat, więc najpierw wrócę do, do tego planu wycieczki, jak to wyglądało. Czyli po Suboticy zobaczyliśmy Nowy Sad, czyli stolicę Wojwodiny, tego regionu. Później przesunęliśmy się do środkowej Serbii, czyli odwiedziliśmy stolicę państwa, czyli Belgrad. Powiem tak, sam wjazd już do miasta, kiedy wjeżdżaliśmy tym głównym bulwarem, widzieliśmy, no jeśli ktoś jest tutaj fanem tej brutalistycznej architektury, to wie, czym jest zachodnia brama Belgradu, czyli budynek zwany jako Genex. Chcę powiedzieć, że tak wszystko było załatwione przez serbską propagandę, jakby propagandę państwową, że całe miasto było obwieszone flagami i na tym budynku wisiała wielka, majestatyczna serbska flaga. Poza tym też jak e, się przejeżdżało tym bulwarem, to na każdym słupie wisiała flaga serbska. E, widać było, że cała akcja była zrobiona w ciągu nocy wtedy.
Jakie to wywarło na tobie wrażenie? Jak się czułeś?
Dla mnie to było no dość takie przerażające. Miałem poczucie, jakbym wjechał do małej Moskwy w pewnym sensie, bo szkoda nawet tutaj mówić o tym, ale no Było to dość, dość w pewien sposób przerażające.
Mhm.
Druga rzecz jest taka, że był to czas, kiedy poza tym, że było to głosowanie w sprawie rezolucji o Srebrenicy, czyli miejscu, gdzie w czasie wojny w Bośni i Hercegowinie doszło do ludobójstwa na Bośniakach ze strony Serbów, Serbów mieszkających w Bośni. To było, był to też czas przed wyborami samorządowymi, wyborami lokalnymi, które były drugiego czerwca, więc jedna rzecz, że wszędzie całe miasto było obwieszone plakatami wyborczymi, że jakby wrażenie, że prezydent Aleksandar Vučić to jest najlepszy człowiek na świecie, tak, bo tak przedstawia go jego własna propaganda. Mieliśmy też e, billboardy czy telebimy w mieście przy głównych ulicach e, wskazujące na to, że właśnie Serbowie nie są odpowiedzialni za, e, za to ludobójstwo, które się wydarzyło przed laty.
Mhm. To na pewno musiało być bardzo przytłaczające z jednej strony, a z drugiej strony bardzo też fascynujące, no bo w pewien sposób było to historyczne wydarzenie i ty mogłeś w nim bezpośrednio uczestniczyć. A ciekawi mnie jeszcze, jak odnalazłeś się językowo, ponieważ ty nie jesteś stricte serbistą, posługujesz się językiem serbskim, ale jesteś studentem kroatystyki. Jak, jak szło ci dogadywanie się z Serbami?
Co można powiedzieć? E, tutaj mamy bardziej kwestię przyzwyczajenia się, myślę.
Mhm.
Bo, no tak jak powiedziałaś, ja nie jestem serbistą, nie jestem studentem, y, który się uczy języka serbskiego, uczę się tego języka, ale uczę się chorwackiego, więc uczę się drugiego standardu narodowego, tego samego języka policentrycznego, czyli stosunek serbskiego do chorwackiego, jakby stosunek tych dwóch języków między, y, wobec siebie, możemy porównać do standardów języka angielskiego, czyli American English i British English. Albo to, co słyszałem na zajęciach z gramatyki opisowej, ciekawe porównanie do dwóch standardów, które się używa wśród muzułmanów w Pakistanie i wśród mieszkańców Indii, którzy są hinduistami, czyli wobec Urdu i Pasztu.
Czyli rozumiem, że Serbowie odbierali cię dobrze i twój język był jakby dla nich w pełni okej. Jak to odbierali?
Jeśli chodzi o standard wymowy, no to w serbskim mamy standard ekawski.
Mhm.
Chodzi mi o serbski w Serbii, no bo serbski w Czarnogórze czy w Bośni i Hercegowinie to jest standard ijekawski, czyli identyczny, jeśli chodzi jedynie o wymowę tego E, I E, tak samo jak w Chorwacji.
Mhm.
Więc e, wydaje mi się, że dla mnie jako dla kroatysty nie było to takie trudne, już jestem na trzecim roku. A druga sprawa, bardziej zagwozdką było dla mnie słownictwo, które jest jednak odmienne, jeśli chodzi o to słownictwo serbskie. No nie znam tak strasznie dobrze tej leksyki, ale udawało mi się jakby zrozumieć wszystko. Też nie miałem na przykład problemów z oglądaniem telewizji czy z czytaniem na przykład gazet, bo też sam, sam dla siebie uczyłem się cyrylicy serbskiej.
Mhm. A czy była jakaś taka sytuacja, która zapadła Ci bardziej w pamięć, właśnie, nie wiem, była albo zabawna, albo był jakiś problem z dogadaniem się, coś takiego, co, co zapamiętałeś dobrze?
W większości przypadków nie, bo tak jak tutaj podkreśliłem, no to mamy tą wzajemną zrozumiałość obu tych standardów narodowych, czyli język serbski, język chorwacki są wobec siebie w pełni zrozumiałe, ale raz miałem taką sytuację, że byliśmy, jak już ruszyliśmy z Belgradu, byliśmy na południu Serbii, czyli byliśmy w regionie tym południowym, który się nazywa Sandżak, gdzie mamy większość muzułmanów. Mam na myśli to, że byłem w restauracji hotelowej w Nowym Pazarze i automatycznie zamiast kafa, czyli po serbsku kawa, powiedziałem kawa, czyli tak jak się mówi po chorwacku. I wtedy pan e, bardzo z takim przyjemnym nastawieniem powiedział, że on jest Jugosłowen, czyli określił się mianem Jugosłowianina. Powiedział mi taki krótki wykład o tym, że Serbowie mówią kafa, Bośniacy mówią kahwa, a Chorwaci mówią kawa. I on to wszystko rozumie, bo y, on się tutaj urodził.
To niesamowite, że, że ludzie się w ten sposób otwierają, tak.
I to było takie dość ciekawe. Ale jeśli chodzi o anegdotę, to koleżanka, y, z którą wtedy byłem na kawie, ona jest studentką pierwszego roku na poznańskiej serbistyce i ona, tak jak mówi ten serbski zwyczaj przy piciu kawy, trzeba wróżyć z fusów, gledala u szolju, tłumacząc to literalnie na polski z serbskiego, czyli patrzyła w filiżankę. I wtedy, co jest ciekawe, dostała tą kawę za darmo od tego pana.
Naprawdę?
No serio. <laughs> Więc to było bardzo super.
<laughs> Fajnie, uroczo. A właśnie jeśli przechodzimy tutaj do tematu kawy i w ogóle jedzenia, no to jakie wrażenie na tobie zrobiło jedzenie? Czy było smaczne, czy było e, tłuste, tak jak się u nas stereotypowo mówi właśnie w Polsce, że e, serbskie czy bałkańskie jedzenie jest bardzo ciężkie, tłuste, ale też bardzo dobrze przyprawione, ma dużo mięsa. Jak to oceniasz?
Powiem tak, no ja jestem osobą, która je mięso, ale widziałem to, że był lekki problem z wegetarianami, którzy byli wśród nas, bo te osoby miały tutaj problem z tym, żeby na przykład trzeba by było się na przykład upomnieć o tą porcję wegetariańską, która była zamówiona, Albo było to z lekkim opóźnieniem, zależy na przykład od hotelu, jak to było zorganizowane. Ale jeśli chodzi o tą standardową serbską kuchnię tradycyjną, no to jest ona mi dość znana, bo no Ma- Magda, my też znamy to z tych warszawskich restauracji.
Tak, często chodzimy na degustację, to prawda.
<laughs> Więc e, pljeskavica, czyli e, ten taki hamburger, nie wiem, e, kotlet mielony, ale mający w ogóle inny smak, bo jest smażony na grillu.
<laughs> Hamburger jakby. Mhm.
Roszti, czyli mamy po prostu bardzo dużo mięsa, które jest właśnie smażone, smażone, można powiedzieć pieczone na grillu.
Tak, i tutaj ważne też, żeby dodać, że to są często różne miksy mięs jakby w jednym kotlecie. To często wcale nie jest jeden jakby rodzaj, tylko kilka.
Myślę, że w porównaniu do Polski, tak jak my przyrządzamy mięso, to jest w ogóle całkowicie inna bajka, bo nie mamy tego schabowego tak jak w Polsce, tylko zawsze będziemy mieli jakieś wariacje mięsa bardziej mielonego częściej, myślę.
Zdecydowanie. Mhm. Ale z drugiej strony jest też Karađorđeva sznicla, chociaż to nie jest odpowiednik naszego <laughs> schabowego.
Karađorđewej sznicli nie jadłem, ale na przykład jadłem też różne wersje ciewapów i to też jest ciekawe, bo na przykład my w większości jemy wieprzowinę, a ja byłem na południu Serbii, w Sandżaku, no żywność musi być halal, więc tam jest więcej na przykład cielęciny czy wołowiny, a to są mięsa, do którego smaku nie jesteśmy tak bardzo przyzwyczajeni, myślę.
Mhm. Mhm.
Bardziej w Polsce jemy od święta na przykład coś wołowego, a tam jest to tak na co dzień.
Ale też y, jeśli chodzi o warzywa, to myślisz, że oni jedzą więcej warzyw? Y, to jest bardziej taki dodatek, czy tak pół na pół? Bo na przykład jest też szopska salata.
Myślę dość... E, tak, na przykład jak byliśmy na śniadaniach, bo byliśmy w, przez to, że się przemieszczaliśmy po całej Serbii, no to byliśmy w różnych hotelach i tutaj mogę powiedzieć, że to, co oferowała trzy gwiazdki w różnych częściach Serbii, w różnych miastach, no to czasami to bardzo się różniło, jeśli chodzi o standard, ale jeśli mieliśmy dostęp na przykład szwedzki stół, no to często tam była szopska salata, czy na przykład to, co jest ciekawe właśnie w tej północnej części Serbii, czyli w Wojwodinie, tam gdzie mamy dużo różnych mniejszości narodowych, to tam mieliśmy na przykład tako, takie duże wpływy węgierskie. Więc tam były, co ciekawe, na przykład sporo różnych kiszonek.
Mhm.
Raz dostaliśmy do obiadu kawałek, jakby odcięty kawałek po prostu kapusty, która ani nie była tak, po prostu ona była dość mdła, jak jeśli chodzi...
Ale była surowa?
No była to kisz, kapusta kiszona, ale też ona była To nie była kapusta marynowana, ale ona była kiszona, ale w jakiś taki troszkę inny sposób niż nasza, bo nie czułem jakby takiej bardziej, no, tych przypraw, które nadają tak, taki smak w tej polskiej kiszonej kapuście.
A, okej. Mhm.
Czyli że pewnie nie było tam ani ziela laurowego, ani może aż tyle pieprzu, tak jak mamy u nas.
Mhm, jasne. Mhm. A jak to wygląda cenowo? Czy jest drożej niż w Polsce? Czy y, jest to na kieszeń studenta? Czy, czy jest drogo?
Jak najbardziej. Myślę, że Serbia jest na kieszeń studenta i na kieszeń polskiego turysty również. Można nadal na przykład w barze dostać piwo w cenach, które myśmy mieli przed kowidem w Polsce, więc nie będziemy mieli tylko piętnaście dwadzieścia złotych, czyli oko, ale około pięć dziesięć.
Mhm.
Jeśli chodzi o ceny jedzenia, ceny, ja nie wiem, na przykład słodyczy, jakichś takich ogólnych rzeczy w sklepach, czy będą to sieciówki takie jak Roda, czyli Bocian po polsku, czy Lidl, mam na myśli tutaj supermarkety, czy na przykład jakieś takie mniejsze sklepy, to będziemy mieli dość podobne ceny jak w Polsce, ale co ciekawe, na przykład magnesy były tańsze, bo można było dostać magnes za sto czy dwieście dinarów serbskich.
Mhm. A w takich miejscach, które nie są stricte turystyczne?
Dało się coś znaleźć za mniejszą cenę, bo na przykład e, inaczej na przykład było w Belgradzie, kiedy no, e, byliśmy w hotelu dość w centrum miasta i e, były dość spore ceny na przykład w tamtej części, ale no też Belgrad jest stolicą i jest inaczej niż w innych miastach, ale na przykład myślę, że ciekawe jest południe Serbii, bo tam była bardzo taka żywa gościnność y, ludzi, których spotykaliśmy na ulicach. Na przykład raz nas y, pan w kantorze zapytał się, y, czy Czeszka? Myślał, że jesteśmy Czechami właśnie. I ja mówię, ne, Polacy y, i z Polska może. Jesteśmy Polakami, przyszliśmy, przyjechaliśmy z Polski, tak? Raz też nas wzięto za Słoweńców czy za Rosjan. Po prostu myślę, że bardziej to jest taka serbska prowincja, kiedy pojedziemy do Sandżaku czy do Raszki, bo tam też nawet i za te same pieniądze ten hotel miał już cztery gwiazdki i mieliśmy lepszą obsługę zamiast szwedzkiego stołu. Przychodził nam kelner do stolika i mieliśmy nawet większe porcje na przykład jedzenia w hotelu i ten hotel był ogólnie w lepszym standardzie. Na przykład jednym koleżankom w pokoju trafiło się jacuzzi.
Mhm. Wow, <laughs> super.
<laughs>
Czas na słowiańskie polecajki.
Co najbardziej byś polecił właśnie, nie wiem, studentom albo turystom z Polski, żeby zobaczyli? I czy właśnie teraz maj, powiedzmy czerwiec, początek lata, czy to jest Twoim zdaniem dobry, dobry okres czasu, żeby właśnie jechać do Serbii i, i sobie zwiedzać, kosztować jedzenia i tak dalej?
Jak najbardziej polecam, bo no, ja byłem na takim wyjeździe zorganizowanym przez uniwersytet, ale na własną kieszeń to jak najbardziej. Myślę, że powinniśmy odwiedzać te nasze, nasze kraje, w tym sensie, że powinniśmy być, może wybierać częściej tą część Europy, która jest nam może mniej znana, a jest dość blisko, bo na przykład wyjazd do Serbii czy do Czarnogóry będzie o wiele tańszy niż wyjazd do któregoś z krajów zachodnioeuropejskich, a są to kraje bardzo ciekawe. Myślę tutaj o tym, że powinniśmy na przykład zobaczyć, zwiedzić takie, no nie tylko na przykład Belgrad, ale też te mniejsze miasta, które mają swój urok. Myślę też o tym, że tak jak byliśmy na południu, byliśmy w miasteczku Sjenica, które jest uznawane za serbski odpowiednik Suwałk. Bo na, na serio, tak jak przez cały wyjazd było wszędzie słoneczne, to w Sienicy padał deszcz i było chłodno.
I było zimno.
No, ale Magda, jakby powiedzieć, to niby są serbskie góry, ale to nie są dość wysokie góry, tylko tak tysiąc dwieście metrów.
Mm.
Ale widoki, jeśli chodzi w tych górach, tak jak ta piękna rzeka, jak y, byliśmy w kanonie rzeki Uvac i tam po prostu te widoki, jak, jak ta rzeka meandrowała, leciał nad nami sokół, po prostu wyglądało to bajecznie, jakbyśmy byli w Colorado, tak.
Coś pięknego. A z drugiej strony mamy Wojwodinę, która jest płaska jak stół.
E, tak, nizina, nizina węgierska, tak, przejeżdża się przez region i ciągle są pola, pola i pola, tak.
<laughs> Gdzie nie ma w ogóle gór. Ale na pewno warto zobaczyć.
Oczywiście, bo y, myślę na przykład w Suboticy czy w Nowym Sadzie czujemy się jak, jak we Lwowie, jak w Krakowie, bo mamy ten taki habsburski vibe.
Mhm.
Wjedziemy do Belgradu, możemy zobaczyć twierdzę Kalemegdan, którą też odwiedziłem i to jest taka no, dość spora twierdza, która jest taką no, twierdzą y, z czasów osmańskich, więc mamy już takie wpływy wschodnie. Jak pojedziemy na południe, no to mamy bardziej y, w ogóle inny świat, jeśli chodzi, chodzi mi o takie styki, bardziej już światu, świat styku kultur, bo w Sandżaku mamy już bardzo wiele meczetów, dżamija. Obok prawosławia mamy też właśnie muzuł, muzułmanów. Ale myślę, że na przykład ciekawą rzeczą dla osób, które studiują serbski i które się interesują serbistyką, To jest jakby takie miasto rodowe dynastii Karadziordziewiczów, Opletac, jeśli dobrze pamiętam. Tak, Magda?
Chyba tak, <laughs> chyba tak.
Tak. <laughs> My potwierdzamy, tak? I tam mamy e, muzeum, które dotyczy powstań e, anty, antytureckich, antyosmańskich, powstań serbskich. Ale myślę, że też na przykład dla ludzi, którzy się interesują bardziej tą dawniejszą historią, czy Jugosławią, e, jugonostalgią, to w Belgradzie bardzo ważna rzecz to jest odwiedzić Muzeum Jugosławii. Czyli nie jest jedyna to, że zobaczymy ku- miejsce, które się nazywa Kuća Cveća, czyli Dom Kwiatów, czyli tam, gdzie mamy mauzoleum marszałka Tity, ale w, w Muzeum Jugosławii możemy zobaczyć wiele nie tylko pamiątek po długoletnim przywódcy Jugosławii, ale to jest też muzeum życia codziennego w kraju, który już nie istnieje. Kraju, który był ostoją wolności przed czasem, no, czasem wojny.
Dziękuję Ci, Marcinie, za tą rozmowę.
Dzięki pięknie i do usłyszenia.
Dzięki, że byliście. Do usłyszenia ponownie.